No nikt nie chciał się ze mną ścigać.
Drugi kto wygrał?
Rados, Radek Kiraga.
A, no widzisz, dobry zawodnik.
Tak.
No, piona.
To jest Tomek Bala. A tamto to...
Które miejsce dzisiaj? Pokaż puchar. Ciężko było? Kto z tobą wygrał?
I on.
<laughs> Ty, ty wygrałeś. A widziałem, że się wywróciłeś. W taśmie.
Nie, to on.
Tak? No, nic się nie stało? No to dobrze. Gratuluję, chłopaki.
Przyjechałem chyba za Grześkiem Mazurem.
Jak tam?
No dobry rozjazd dzisiaj był. Po treningu wczoraj takie tam parę interwałów zrobiłem. Dzisiaj tak na spokojnie.
Widziałem.
Na zjazdach schodziliśmy, bo tak za szybko trochę było.
Frekwencja, nie? <laughs>
Ale tak nie bez...
siedem na godzinę, miałem tętno około stu dziewięćdziesięciu, także dzisiaj było git.
Git?
No lepiej niż ostatnio.
Rock Machine.
Jest. Dobra fura, to i dobrze się jechało. Nie ogoliłem klaty i było mało aerodynamiczniej.
Niezły sweter. <laughs> Szymek wygrał w kategorii największe piersi wśród mężczyzn. <laughs>
O, sporo piachu i ta zakręt takiego przed metą zarąbistym na zjeździe na prędkość.
Pokaż. No kto dłużej wytrzyma?
Byłem pierwszy.
Pierwszy w jakiej
Końca oczywiście. Jestem zadowolony.
Zadowolony?
Dobrze było.
Bartek?
Jechałem na wyścigu, będę w telewizji, siedziałem ci jakieś dziesięć sekund na kole.
Brawo.
Bardzo się z tego cieszę.
Widziałeś glebę?
Widziałem.
Ominąłeś?
Ominąłem, ale było blisko.
Mówię. Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu.
Nazywam się...
Nazywam się Tomek. Tak, ukończyłem wyścig w Puławach, zaliczyłem, odhaczyłem, dziękuję.
trzydzieści jeden lat i starsi, miejsce trzecie.
Polecam wszystkim ten wyścig.
Wydolność kropka p l.